Siemka, tu Denzior i grając sobie z bratem w Saints Row natknęliśmy się na coś takiego. No Saints in Steelport. Protestanci na dachu. Ha. Co mają na tabliczkach? Shanty is a war? Nie wiem, co to. E, no Saints in Steelport. Dobra, zestrzelimy może nich? Co ty na to, młody? Dobra, to ogień snajperski dawaj. Podbiegnij tu do mnie, walimy w nich na trzy. Co? LOL! <laughs> Zniknęli. Dobra, to był... Albo nie. Dobra, nara, wszystkim trzeba nazwę dla, dla tej serii wymyślić. Będę przedstawiał różne takie głupie scenki z gier różnych. Nara.